Pacjent zgłosił się do nas z bólem kolana. Nie przypomina sobie żadnego konkretnego urazu. Po przeprowadzeniu dokładnych badań, w tym rezonansu magnetycznego, stwierdziliśmy uszkodzenie łąkotki przyśrodkowej na tle wczesnych zmian zwyrodnieniowych. Wykonamy operację regeneracji łąkotki przyśrodkowej z użyciem błony kolagenowej i szpiku kostnego. Zabieg ma na celu odtworzenie ciągłości i stabilności łąkotki. Zastosowanie biomateriałów umożliwia wytwarzanie optymalnych warunków do wygojenia łąkotki, którą w przeciwnym razie musielibyśmy usunąć. Zachowanie łąkotki w stawie jest bardzo ważne dla opóźnienia dalszej degeneracji stawu. Wykonamy dwa małe nacięcia i wprowadzimy do stawu kamerę artroskopową i narzędzia. Dokładnie sprawdzimy wszystkie struktury kolana, takie jak więzadła, łąkotki czy chrząstkę stawową. Lokalizujemy uszkodzenie i potwierdzamy wcześniej postawioną diagnozę. Przystępujemy do oczyszczenia stawu kolanowego. Miejsce, w którym uszkodzona jest łąkotka, skrwawiamy, a drobne fibrylacje usuwamy. Łąkotkę stabilizujemy przy wykorzystaniu specjalnych zszywek lub szwów niewchłanialnych techniką z przeprowadzeniem nici od zewnątrz do wewnątrz kolana, uzyskując bardzo dobre warunki do prawidłowego pokrycia łąkotki błoną kolagenową. Następnie przeprowadzamy szwy ciągnące przez róg tylny łąkotki i jej część środkową. Po przygotowaniu błony kolagenowej wprowadzamy ją do stawu za pomocą szwów ciągnących i stabilizujemy na łąkotce. Dodatkowo zakładamy dwie lub trzy zszywki stabilizujące zarówno błonę, jak i łąkotkę. Łąkotka jest już szczelnie pokryta z dwóch stron błoną. Pobieramy szpik kostny z okolicy przynasady kości udowej i podajemy go między błonę a łąkotkę. Operację kończy założenie szwów oraz opatrunki. Jesteśmy już po zabiegu. Pacjent czuje się dobrze. Operacja przebiegła zgodnie z planem. Łąkotka przyśrodkowa jest ustabilizowana i pokryta błoną kolagenową i zanurzona w szpiku kostnym. Proces regeneracji został zapoczątkowany. Obecnie pacjent jest na sali. Szpital opuści jutro. Rehabilitację rozpocznie już jutro rano pod okiem fizjoterapeuty Rehasport Clinic. Powrót do pełnej sprawności zajmie około 6 miesięcy.